Witamy region Śląsko-Dąbrowski. Cieszymy się, że jesteście. Witamy przewodniczący regionu Dominik Kolosz. Witamy was, koleżanki, koledzy. Region Gdański przekazuje wam pikietę. I myślę, że na zakończenie naszej pikiety, na rozpoczęcie przez was, zaśpiewajmy wspólnie hymn narodowy.
Słuchajcie, to są hasła, które przywlekłam tutaj jeszcze z 22 marca. Jak Donaldino przyjechał do Komisji Trójstronnej. Posiedzieć, popatrzeć, powiedzieć 67 i wyjść. Więc śpiewałyśmy tak i możemy wszyscy śpiewać, trochę przerobiłam, bo było kobiety, a teraz będą Polacy. Słuchajcie, więc śpiewamy tak. Donald Baranie, Polacy sprawią ci lanie. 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 Proszę bardzo.
Pamiętajcie o tym, niejedno przeżyliśmy wspólnie, ale to, co rozpoczęliśmy od wczoraj, to naprawdę jest bój Że tak powiem, prawdziwy. Tu już nie ma przelewek. My pokazaliśmy, tak jak mówiłem, dużo dobrej woli. Wykorzystujemy demokrację. Nie po raz pierwszy zbieramy podpisy, bo przecież zebraliśmy przy płacy minimalnej. Ale tu chcieliśmy pokazać dużo dobrej woli. Ale niestety pan premier Tusk prosto w oczy mi powiedział, że wszystko zrobi, żeby w tej sprawie żadnego referendum nie było. Więc my zrobimy wszystko, żeby to referendum się odbyło. Dlatego tym bardziej jest dla nas wielkim zaszczytem, że możemy dzisiaj reprezentować tutaj całą polską Solidarność, ale tak jak powiedziałem, 90% społeczeństwa, które nie chce tej pseudo-reformy. I dziwię się rządowi, że idzie pod prąd, mówiąc o tym, że robi coś dla społeczeństwa, a tak faktycznie to robi wbrew społeczeństwu. Dziękuję wam, jesteśmy razem. Tak jak mówię, ten tydzień to jest dopiero początek. Mam nadzieję, że pan premier Tusk przyjdzie po rozum do głowy. Jeżeli nie, to tak mówię, to jest dopiero początek. Chcemy kroku w tył albo referendum. Krok w tył, czyli chcemy poważnych negocjacji. Bo to nie jest tak, że my jako Solidarność, jako w ogóle związki zawodowe mówimy nie, bo nie. My mamy swoje propozycje. Tylko jak wiecie doskonale, część mediów opanowana jest przez tych, którzy mają jedną narrację, że nie ma innego wyjścia, że musimy pracować aż do śmierci. Nie może być tak, że ci, którzy mówią nam, że mamy pracować aż do śmierci, to są ci, którzy już mają zapewnione emerytury dla siebie, dla swoich dzieci i kolejnych pokoleń. Nie będziemy niewolnikami w tym kraju. Jesteśmy obywatelami tego kraju i mamy prawo żyć godnie. I mamy mieć prawo wyboru, kiedy kończymy pracę i za jakie wynagrodzenie. Dziękuję bardzo.
Polacy sprawią ci lanie. Donald Baranie, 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 Polacy sprawią ci Donald Baranie, Polacy sprawią ci lanie. Donald Baranie, Polacy sprawią ci lanie. Donald Baranie, Polacy sprawią ci lanie. Dobra.
Za chwilę jak będziecie w Sejmie, krzyknijcie tam z galerii, że oczekujemy w piątek właściwego głosowania, żebyście nie musieli pracować aż śmierci.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.